Gdzie się tak śpieszycie? O co poszło? Patrz, no. Co przyszło znosić na stare lata? Bleciura dachu nad głową mi odmawia. A urodziłam się córką szlachcica. Cały folwark do mnie i brata należał. Co się z nim stało? Ech, któregoś dnia odwiedził nas wędrowiec myśliwy... Zakochałam się i poszłam za nim. Brat się obraził, że go zostawiam. Ach, nawet mnie pożegnać nie wyszedł. A jak po latach wróciłam w te strony, to brata już nie było. A ludzie gadali, że w starym domu jakieś potwory się zalęgły. Mógłbym się zająć tymi potworami. Um, jesteś wiedźminem, prawda? Zwykły człowiek nie byłby tak chętny do pomocy. Ale mnie tam wszystko za jedno, bylebyś był uczciwy. Mój stary dom jest na wschód stąd. Weź to. Jak przepędzisz potwory, tym kluczem otworzysz skrzynkę z moimi oszczędnościami. Są twoje. A ty, co z tego będziesz miała? Wystarczy mi dach nad głową. A jak będzie trzeba, to sprzedam co cenniejsze pamiątki. Ale wiem, że wy, wiedźmini, za darmo nie pracujecie. Dlatego bez zapłaty Cię nie wypuszczę. Dalej. To w folwarku musiała mówić staruszka. Hmm, spójrz pułapki. Potwory nie okazję. Wiedziesz co jest. jest. Wszędzie pełno pułapek, muszę uważać. Eksplodująca pułapka. Ten kto ją zastawił, zna się na rzeczy. Spust pułapki. Coś tu nie gra. I po problemie. Mm, spust pułapki. Te mam z głowy. A, strych. Muszę się tam jakoś wspiąć. Może jest na tyle długa, że wejdę na stryszek. Zobaczę, co jest na górze. Refleks ci szwankuje. Moje pułapki za nadto cię nie uszkodziły? Leto? Przyznam, że ciebie się tu nie spodziewałem. Jesteś jednym z nich? A kim są oni? Dla cesarza to najemnicy. Sami siebie nazywają łowcami głów. A dla mnie to zwykłe syny. Cóż, z mojej strony nic ci nie grozi. Przyjąłem zlecenie od jednej staruszki. Mam się pozbyć potworów. A wyręczyłem cię. Liczę, że będziesz o tym pamiętał, kiedy pójdziesz po nagrodę. Komu naraziłeś się tym razem? Cesarz postanowił pozbyć się niewygodnego świadka. Odkąd opuściłem Loch Nguyen, trafiłem na wielu, których się nie zabić. Teraz rozumiem, skąd te wszystkie pułapki. Stałem się bardzo ostrożnym człowiekiem. I chyba nie bez powodu. Nie wyglądają na zbłąkanych wędrowców. I nie są. Znaczy, że Ludwik mnie sprzedał. Ludwik? Stary znajomy. Kiedyś dawno temu zdarzyło nam się wykonać do spółki parę zleceń. To on polecił mi to miejsce. Straciłeś czujność, dałeś się wciągnąć w pułapkę. Jedyne pułapki, jakie tu są, sam pozakładałem. Trzeba się ich pozbyć. Idziesz? Prowadź. Przyjmujemy jakąś taktykę? Improwizujemy. Był tylko zwiat Sprawdzali, czy Ludwik ich nie oszukał. Reszta musi się czaić gdzieś w pobliżu. A twój stary znajomy pewnie się orientuje gdzie. Tylko on wiedział, że tu jestem, więc musiał z nimi gadać. A teraz ja pogadam sobie z nim. Hmm, zapowiada się ciekawa pogawędka. Chętnie to zobaczę. No to zapraszam. Widok dwóch wiedźminów powinien mu szybciej rozwiązać język. Trzymaj się blisko mnie. To jedno z tych miejsc, które trudno znaleźć, jeśli nie wie, gdzie szukać. Ten Ludwik nie należy chyba do twoich najbliższych przyjaciół. Wiesz, jak to jest w tym zawodzie. Wieczorem pijesz z kimś wino, a rano sprawdzasz, czy cię nie obrabował. Jak go poznałeś? To było jeszcze zanim król Foltest pożegnał się z tym światem. W Edir wydano za Ludwikiem list kończy. Agroda Nagroda była spora, a z normalnych zleceń nie szło wyżej, więc postanowiłem dorwać by i trochę się odkuć. Wytropienie go było prostsze niż zawicie utopca. Balował w Złotym Wisielcu w samym centrum Hage. Złapałem go i związałem, ale posterunek straży otwierali dopiero się. Czasu. I tak tam się dobrze gadało, że rano go puściłem. To dlatego teraz mu zaufałeś. Myślałeś, że ci się odwdzięczyłem. Byłem głupi, a za głupotę się płaci. Ale za zdradę więcej. Eto, witaj. No, dobrze cię widzieć, całego i zdrowego. Czyżby? No jasne, jesteśmy w końcu starymi druhami. A ten to kto? Nie twoja sprawa i nie zmieniaj tematu. Tematu? Jakiego tematu? Dopiero co przyszliście. Siadajcie, napijecie się czegoś? Nie piję ze zdrajcami i sprzedawczykami. Hej, uważaj, co mówisz. Jesteście na moim terenie. Ludzie Arnuta Westera przyjechali do Folwarku. Tylko ty wiedziałeś, że tam jestem. Sam mówiłeś, że węszą za tobą od dłuższego czasu. Możecie w końcu wytropili. Mhm, mm z twoją pomocą. Nie jesteście tu nawet pięć minut, a już zdążyliście mnie dwa razy obrazić. Takiej szumowiny jak ty nie da się obrazić. Uważajcie, panowie! To... Też spokojnie, bo się wykrwawisz. Gadaj, gdzie są ludzie Westera, to dam ci coś na krzepnięcie krwi. S są na północ stąd, w Zalipiu. Ciekawi mnie, ile kosztuje życie starego drucha. Ostatnio. Ostatnio dziecko nam się wiodło. A dodatek podpadliśmy czarnym. Któregoś dnia zjawił się Wester. Zaproponował połowę nagrody za ciebie i cesarski grejt. Zrozum. Takim, jak on się nie odmawia. Rozumiem. Hej! A moje lekarstwo? Widzisz, Ludwik, takich jak ja się nie oszukuje. Jadę do Westera. Jadę z tobą. Spotka! Arnold Wester to nielgarskie nazwisko. Pochodzi chyba z Metiny, ale zabijał wszędzie od dalekiego południa po góry smocze. Nie słyszałem o nim. Przymierał różne nazwiska: Brenden Wilfe, aposakson, Manfred Śmieszek. Manfred Śmieszek? Dobre dla komedianta. Rozprawiam, nie było do śmiechu. Wyrywał im zęby jeden po drugim i na nasi... Mieli oczy otwarte. Myślisz, że naprawdę to są? Nie wiem, ale jak wspominałem, zrobiłem się bardzo ostrożnym człowiekiem. Dziś pojadłbym dwa barogu, och i pojadłbym. Ucztując, to prawy w domu też krew czarny ciągle słabuje, Czoło ma jak piec gorący, majaczy. To siostry trzeba ją zabrać. Muszą być warte więcej niż cała wioska. Co jest w tamtej stodole? Macie gości? i rodziców Niech zabiorą z domu wszystko, co cenne i uciekajcie stąd. Zrozumiałeś? To dobrze. Daj to matce, a teraz biegnij. Co mu dałeś? Zadość uczynienia. Zostań tu i cokolwiek się stanie, nie wtrącaj się. Zatkaj uszy. Letto z Golety. Dobrze cię widzieć całego i zdrowego. Zabawne. Drugi raz słyszę dziś to kłamstwo. To nie kłamstwo. Za żywego dostanę więcej. Czyli ile? Tyle, że będę mógł kupić rezydencję w Kowirze i do końca życia leżeć brzuchem do góry. Sporo. Nie każdy ma okazję poznać swoją cenę. Większość nie chciałaby jej znać. Co cię właściwie sprowadza? Postanowiłeś ułatwić mi robotę? Przejeżdżałem niedaleko i postanowiłem wreszcie osobiście zobaczyć słynnego Arnuta Westera. Schlebiasz mi. Szkoda, że nie będziemy mieli szansy lepiej się poznać. Wybierasz się dokądś? Nie, po prostu zaraz cię zabiję. Chcesz mnie zabić? A nawet mnie nie znasz, niedobrze. Będę musiał cię ukarać, ale nie zabiję cię. Obetnę ci ręce, obetnę je wam wszystkim, jednemu po drugim. Kikuty do końca życia będą wam przypominać, że popełniliście błąd. Kurwa! Jebał cię pies! Dwóch zdań z człowiekiem nie zdążyłem zamienić! sprowokował mnie Do ciebie nic nie mamy, ale jeden fałszywy ruch i co? I skończysz jak on. Co ty na to? Co ja na to? Ja na to, że już po was. Zangwebarski jad. Coś to nie gra. Ciągle tu jesteś. Gdyby nie ja, odcięliby ci głowę. <laughs> Czyli jednak na coś się przydałeś. Mogłeś mnie wtajemniczyć. <laughs> Wtedy nie byłoby zabawy. Bawi cię to? Nie tak ostro, Geralt. Dopiero co z martwych wstałem. Zangwebarski jad ciągle może cię zabić Masz odstrutkę? Mm -hmm. W jukach Zaraz wezmę I za parę dni będę jak nowy Po co była ta cała farsa? Mówiłem ci, że ścigają mnie od Lok Muin Było ich wielu Któregoś razu wpadłem w pułapkę i omalnie zginąłem Wtedy postanowiłem, że trzeba to zakończyć raz na zawsze. Dotarłem do bandy Westera i przekupiłem kusznika. Resztę historii znasz. A co gdyby cię oszukał, tak jak Ludwik? Musiałem zaryzykować. Gdybyś nie wyrąbał do nogi wszystkich świadków, wieść, że leto z gulety jest martwy, w kilka dni rozeszłaby się po całym kontynencie. Nie zrobiłbym tego, gdybym wiedział o co chodzi. Mówiłem ci, żebyś się nie wtrącał. No nic, trudno. Skoro plan się nie powiódł, muszę zniknąć. Hmm, możesz przeczekać w Karmoren. Z twoimi kolegami ze szkoły Wilka? Nie, dzięki. To by się źle skończyło. Powiedz im, że ja cię przesyłam. Zrozumieję. Kermoren mówisz? Hmm, czemu nie? Załatwię jeszcze kilka rzeczy i pojadę tam. Pomóc ci jakoś? Potrzebujesz czegoś? Nie, dzięki. Dam sobie radę. W takim razie widzimy się w Kermoren. Do zobaczenia. Wróciłeś. Co z moim domem? Jest już bezpiecznie. Dziękuję. To wiele dla mnie znaczy. A czy znalazłeś może moją skrzynkę z oszczędnościami? Nie, może ktoś się ukradł. Możliwe. Tyle lat minęło. Ale poszukaj dobrze. Innej nagrody nie mogę ci zaoferować. Tak zrobię. Na mnie już pora. Niech cię Bogi prowadzą.